Zapraszamy na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń z ostatniego tygodnia. W Chorzowskiej Galerii Sztuki Muzycznej i Obrazu miało miejsce spotkanie pod tytułem Niezwykłe longplaye The Blues Brothers w czterdziestą rocznicę. Była to okazja, by dowiedzieć się wielu ciekawostek na temat wydanego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku filmu, jak i samej grupy, która podczas koncertów rozpalała publikę do czerwoności.
Koniec lat siedemdziesiątych nienawidzi bluesa, koniec lat siedemdziesiątych kocha jazz fusion i kocha disco. I oni wchodzą z tym. Obciachowe kapelusze, obciachowe okulary, obciachowe białe skarpetki, czarne garnitury, czarne paski i stare samochody. I chwyciło. Chwyciło dlatego, że poskładali nieprawdopodobnie dobry zespół muzyków, który grał evergreeny bluesa i grał je na poziomie absolutnie genialnym. Jak zajrzymy do środka tej historii, to tam są muzycy, którzy grali w takich kapelach jak Blood, Sweat and Tears na przykład.
dwudziestego piątego stycznia widzowie zgromadzeni w Chorzowskim Centrum Kultury przenieśli się w świat swingu i jazzu lat czterdziestych, pięćdziesiątych i sześćdziesiątych ubiegłego wieku.
K C Nwokoye, nigeryjski wokalista, który już na Śląsku jest znany ze swoich występów, trzy płyty w Chorzowie, między innymi Chorzów wsparł wydanie jego płyty winylowej Celebrate. Będzie dzisiaj śpiewał aranżacje, które przygotował razem z kilkunastoosobowym akompaniamentem swojego big bandu.
Tonight's show has been great. The audience is fantastic. So I'm so grateful that everyone came to celebrate with us tonight, because this is this is our, our first um, vintage show and our first concert of twenty twenty. So it, it's great to celebrate it in Chorzów, and it's even better to celebrate it with, with the amazing fans and audience. I am happy when I, when I sing the song, so I, I really enjoy myself on the stage. I think when you enjoy yourself, the audience have the permission to enjoy themselves too.
She loves the free, fresh winter air.
Scena pod schodami to nowa przestrzeń na działalność kulturalną w podpiwniczeniu Chorzowskiego Centrum Kultury. Będzie to miejsce dla osób mających własną inicjatywę oraz koncepcję związaną z działalnością artystyczną, a także dla osób lubiących miło spędzać czas przy filiżance kawy czy herbaty.
To miejsce funkcjonowało, było otwierane w ciągu ostatnich kilkunastu lat kilka razy.
Ale tak strukturalnie należy do Chorzowskiego Centrum Kultury, bo to jest podpiwniczenie Chorzowskiego Centrum Kultury i myślę, że powinno to być miejsce, jak cała reszta budynku, tak jak chcieli nasi przodkowie, przeznaczone na kulturę. Dzisiaj robimy tak naprawdę próbne otwarcie czegoś, co nazwaliśmy sceną pod schodami, bo widzimy, że jest duża potrzeba, wyraźna potrzeba tego, aby grupy twórcze, artyści zarówno profesjonalni, jak i amatorzy mieli swoją przestrzeń taką nieskrępowanego tworzenia.
Nowe miejsce jest wyjściem naprzeciw różnym nieprofesjonalnym grupom twórczym i uzupełnieniem wydarzeń kulturalnych odbywających się na deskach dużej sceny H C K U. W programie na otwarcie sceny pod schodami znalazły się kolendy, pastorałki oraz słynne utwory musicalowe w wykonaniu Barbary Duckiej i Marty Tadli. W siedemdziesiątą piątą rocznicę wyzwolenia obozu Auschwitz-Birkenau na skwerze przy skrzyżowaniu ulic Batorego i Jubileuszowej mieszkańcy Chorzowa zebrali się, aby oddać hołd ofiarom Holokaustu. Miejsce uroczystości było nieprzypadkowe, ponieważ w czasie wojny na terenie obecnego osiedla mieszkalnego znajdowała się filia obozu, gdzie więźniowie byli zmuszani do pracy w pobliskiej hucie.
To jeden z ponad czterdziestu podobozów K L Auschwitz, o których wiemy, że istniały w sąsiedztwie Oświęcimia, ale także na terenie Górnego Śląska.
Dzisiaj też chcieliśmy przy okazji upamiętnienia tego, e, tego faktu uczcić pamięć e, wszystkich, którzy zginęli w tych obozach, nie tylko w Auschwitz, ale również w innych, e, rozsianych po całej Europie. Jest to niewątpliwie wielkie wydarzenie dla nas, dla mieszkańców naszego miasta, bo przecież wiemy wszyscy, że również w nich zginęli chorzowianie. Cześć ich pamięci.
W trakcie chorzowskich obchodów siedemdziesiątej piątej rocznicy wyzwolenia obozu Auschwitz-Birkenau zakopano kapsułę pamięci zawierającą ziemię udostępnioną z byłych obozów w Gross-Rosen, Dachau, Mauthausen oraz Ravensbrück.
Na kolejne podsumowanie wydarzeń w Chorzowie zapraszamy za tydzień.